Dobry wieczór wszystkich. Erst einmal Glückwunsch zum verdienten Sieg für Stal Mielec.
<clears throat> Na początek gratulacje za zasłużone zwycięstwo dla Stali Mielec.
Ich glaube, man muss nicht viele Worte über dieses Spiel verlieren. Wir haben schlecht gespielt.
Nie ma raczej wiele do powiedzenia o tym spotkaniu. Graliśmy źle.
Und Stal Mielec hat von Anfang an alles dafür getan, dass sie dieses Spiel gewinnen.
Stal Mielec od początku robiła wszystko, żeby wygrać ten mecz.
Ja, wenn man die erste richtig große Chance erst in der 86. Minute hat, dann erklärt sich das von selbst.
Skoro pierwszą taką naprawdę dogodną szansę mieliśmy w 86. minucie, to przemawia samo przez się.
Wir haben jetzt Freitag 2-0 verloren, kein Tor erzielt, heute 2-0 verloren, kein Tor erzielt. Jetzt haben wir die Möglichkeit am Samstag einen kleinen Derby gegen Lech Poznan, das wahre Gesicht zu zeigen.
Przegraliśmy w piątek 0-2, nie strzelając gola. Teraz znowu przegraliśmy 0-2, nie strzeliliśmy gola. Mamy szansę w weekend w takich małych derbach z Lechem Poznań pokazać prawdziwą twarz.
Aber dafür muss sich jeder Spieler erstmal sich in den Spiegel schauen
Ale żeby tak się stało, każdy zawodnik musi spojrzeć w lustro
und muss sich klar darüber werden, was dieser Sport mitbringt und was man alles abrufen muss und was man alles investieren muss, um am Ende vielleicht als Sieger vom Platz zu gehen.
i wyjaśnić sobie, czego wymaga sport, co trzeba zrobić, żeby w tej dyscyplinie na końcu zejść z boiska jako zwycięzca.
Ich bin enttäuscht.
Jestem rozczarowany,
Ja, aber es geht weiter. So ist Fußball. In 3 Tagen das nächste Spiel. Dann können wir diese verkackte Woche, wie man so schön sagt, etwas besser gestalten.
ale taki jest futbol, że trzeba żyć dalej. Za 3 dni jest następny mecz i można jakoś odwrócić ten beznadziejny tydzień.
Vielen lieben Dank an unsere Fans. Respekt, dass sie sich die Mühe gemacht haben, diesen Weg hierher zu gehen.
Wielki szacunek i podziękowanie dla naszych kibiców, którzy podjęli ten wysiłek i przyjechali tutaj za nami.
Schade, dass wir uns nicht nach dem Spiel austauschen konnten, weil sie haben die Tribüne schnell verlassen.
Szkoda, że nie mogliśmy podziękować po meczu, bo szybko opuścili trybunę.
Ja, jetzt gilt es an uns am Samstag, wie gesagt, alle Ressourcen, die wir haben, alle Qualität, die wir gezeigt haben, im Spiel gegen Lech Poznan abzurufen.
Teraz musimy całą jakość, jaką mamy, i wszystkie siły wrzucić na mecz z Lechem Poznań, żeby sobie w nim poradzić.
Vielen Dank.
Dziękuję bardzo.
Natomiast ja jeszcze nie mogę dojść do siebie.
Bo boli mnie głowa, dlaczego przegraliśmy poprzednie mecze. I oddałbym ten mecz za którykolwiek z tych poprzednich, bo liga dla nas jest najważniejsza. Dzisiaj chłopaki pokazali, że umieją grać w piłkę i mam nadzieję, ponieważ padły takie słowa w szatni, że od tego meczu, a to były słowa przed meczem, idziemy w górę, że chłopaki dotrzymają słowa. Także dziękuję wszystkim za dzisiejszą postawę i czekam na to, że chłopaki dotrzymają słowa.
Jakieś pytania mamy?
Właśnie, to znaczy takie uprzedzenie było tego pytania. Skąd taka metamorfoza? Wszystko w głowie?
Czy wszystko w głowie? Ciężko mi powiedzieć, natomiast to widzimy, że to dwa różne zespoły, porównując ostatnie mecze, a dzisiejszy mecz. Dzisiaj było zaangażowanie, determinacja, walka na każdym metrze boiska, a tego nie możemy powiedzieć o tym, co było. Ja chcę o tym jak najszybciej zapomnieć, nie wracać do tego i tak jak mówię, oczekiwać tego, że to, co chłopcy zadeklarowali sami, powtarzam sami przed meczem, że to się spełni i do końca roku pokażą taką postawę, jakiej chcemy, jakiej państwo chcą, jakiej ja chcę.
Znaczy, ja to ja wyprzedzę troszkę, czy możemy, wyjątkowo zadam pytanie, czy możemy powiedzieć coś o tych 3 dniach do niedzielnego meczu z Sosnowcem, jak będą wyglądały, no i o oczekiwaniach na niedzielę.
No na pewno wiadomo, że jutrzejszy dzień to będzie dniem regeneracji i musimy się przygotować jak najlepiej, zregenerować do kolejnego meczu. Następne dni już przygotowanie konkretnie pod przeciwnika. My dzisiaj siedzimy ze sztabem do późna w nocy, analizujemy ten mecz, żeby już chłopakom rano pokazać, co było dobre, co było złe i przygotowujemy się do meczu z Sosnowcem. Ten mecz jest dla nas najważniejszy, bo jest najbliższym meczem i musimy zrobić wszystko, żeby wyglądał tak, jak dzisiejszy mecz z Pogonią.